Witam was z tej strony ReFuS.
I kanciarz.
No i Kanciarz. Ostatni odcinek... O Jezu, ale brzydko. Ostatni odcinek zakończył się cięciem, ponieważ okazało się, że już jestem po 15 minutach, a jak wiecie, partnerstwa nie mam. No i zakończyło się cięciem. Niestety drugiej części nie mogłem dorzucić, nie wiem czemu. Się wzięło i zgubiło gdzieś. No i tak wygląda nasza piwnica. No, piwnica, magazyn, no takie coś.
No,
Tam jeszcze będą skrzynię postawimy, a tu będzie dziura w dół. Nie chcę się teraz kopać tam w dół. Się boję, że na lawę trafię czy coś.
dobra.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się przygotowaniami do pójścia na wyprawę do jaskini. Ho, ho. No. To my się tutaj szybko przygotujemy i dobra, witamy was po krótkiej przerwie.
I się zobaczymy za chwilkę.
Już jesteśmy przygotowani na wyprawę do jaskini.
Dokładnie. Wstajcie ze skóry.
Mamy te nasze epickie skóry na sobie.
No, dobrze.
Jeszcze musimy jakiegoś skina dla siebie wymyśleć. A to sobie potem zajmiemy się tym. To my ruszymy w stronę
No.
Cave'a. A Cave'a, czekaj.
Kejwa.
A pójdziemy na zachód, czyli tam musimy iść.
Żebyście się nie zdziwili, to tutaj wybuch creeper, z którym walczyłem bardzo, bardzo.
Bardzo walecznie, tak. Wyszedłeś z chaty, on ci wybuchł od razu. Tak, bardzo walecznie jesteś. No, tutaj dokończyłem.
Dokładnie.
No to idziemy na zachód, czyli musimy walić tam.
Ale możemy już iść. Komę.
Chodź tu, walniemy prostą. Mamy trochę mięska, chlebka, będzie drewna.
No dawaj, dawaj.
Dobra, jedziemy. Mam węgiel, dobra, idziemy. Oj, coś mi brzydko tutaj chodzi, takie niedobre to jedno.
Też mam.
Coś się miałem was spytać, tylko już nie pamiętam co. Brrr, nieładne. Mało miejsca na dysku. O fuck. Musicie chwilę zaczekać, bo mój komputer już wrzeszczy, że jest mało miejsca na dysku i muszę dyska przenieść. Zapisałem. No, to za chwilkę wracam. Dobra, już wróciliśmy. Okazało się, że na moim dysku jest jeszcze wolnego z 10 giga i mój komputer trochę szaleje. Może łódki byśmy zrobili, geniuszu?
Idziemy? Nie, ja tam popływam sobie. Zmoczę skórę.
<laughs> Tylko żeby ci się nie zmniejszyła.
<laughs>
No i czemu ten...
Na jajkach, nie? Dobra, różny P.
No czekaj, biorę benja, workbencha. Boże. No, znikłeś mi.
Ja już jestem na brzegu, ale dobra.
Wii! No się zacumowałem. O, płyń. O, ale z kopyta ruszyliśmy.
Ogar?
Ty, łódka, stój.
Jakie bogate słownictwo.
Epicko. Ej, no co to w ogóle jest?
Dobra, dobra, ale gdzie ty jesteś?
Weź. Weź kurde, bo nad łódką nie panuje. Giń. <laughs> Wolę popływać. No strasznie laguje.
Gdzie ten cave?
A ten cave jest, mój drogi koleżko, na zachodzie. Gdzie jest słońce? Tam jest słońce. Czekajcie chwilę, tylko lagi ogarnę, bo to jest strasznie straszne.